Już ponad rok temu Z T E jako pierwszy producent zaprezentował smartfon z aparatem ukrytym pod ekranem. Tym razem prezentują oni nową, ulepszoną wersję tej technologii. Axon trzydzieści pięć G to najsłabszy z przedstawicieli nowych trzydziestek, ale wcale nie jest taki słaby. Aparat w pierwszej wersji nie należał do najlepszych. Czy tym razem wyszło lepiej, czy jednak nadal to rozwiązanie wymaga dopracowania? Zapraszam do testów nowego urządzenia od Z T E. Pierwsze wyjęcie z pudełka i już rzuca nam się w oczy ogromny ekran. Ma on niemal siedem cali oraz jest pozbawiony jakichkolwiek wcięć. Podoba mi się takie rozwiązanie, ale pewnie wiele osób zastanawia się, czy w ogóle jest widoczna ta maskownica aparatu. No i muszę Wam powiedzieć, że widać ten kwadracik przy białym tle. Wtedy jest takie delikatne rozmazanie. Przy ciemnych kolorach, jak odpowiednio pod kątem ustawimy telefon, to również zobaczymy mały kwadracik. Mi to nie przeszkadzało, ale przy dynamicznych scenach czy grach może to niektórym osobom przeszkadzać i może się to rzucać w oczy. Prawa strona urządzenia to przyciski głośności oraz przycisk blokady, lewa strona jest pusta, na górze mamy tylko mikrofon, nie ma tutaj nic więcej. Na spodzie znajduje się pojedynczy głośnik, drugi mikrofon, złącze U S B C do ładowania oraz hybrydowy slot na dwie karty SIM lub mamy tutaj możliwość wsadzenia karty SIM i karty pamięci. Na tyle rzuca nam się w oczy duży napis Axon oraz wyspa z aparatami. Mamy tu cztery oczka aparatów umieszczone w dwóch okręgach i do tego jeszcze jest dioda doświetlająca L E D. Urządzenie da się obsługiwać jedną ręką, ale niestety przez śliskie, połyskujące plecki nie jest łatwo go utrzymać, szczególnie jak mamy mokre dłonie. Chwyt ma teoretycznie poprawić etui, ale jest ono plastikowe, nie za dobrze chroni sam telefon, pomaga jedynie w ochronie wyspy z aparatami. Nie znajdziemy tu też certyfikatu odporności na kurz czy wodę. W pudełku mamy jeszcze ładowarkę z kablem o mocy sześćdziesięciu pięciu watów, słuchawki z przejściówką U S B C na jack trzy i pół milimetra, no i oczywiście papierologię. Ekran ma dokładnie sześć i dziewięć dziesiątych cala, jest wykonany w technologii AMOLED z rozdzielczością dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Częstotliwość odświeżania wynosi sto dwadzieścia herców, no i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę robi on pozytywne wrażenie. Kolory są tutaj żywe, wyraźne i dobrze widoczne pod niemal każdym kątem. Jasność maksymalna i minimalna są na odpowiednim poziomie, a nawet w słońcu wyświetlacz jest wystarczająco widoczny. Czerń, jak to przystało na AMOLEDa, jest soczysta. Przy normalnej pracy zamaskowany aparat jest niemal niewidoczny, ale przy oglądaniu seriali czy graniu możecie zauważyć mały kwadracik po środku ekranu. Mimo wszystko mi się podoba takie rozwiązanie, mam tylko nadzieję, że ta technologia będzie ewoluowała szybciej i będzie możliwość całkowitego zamaskowania aparatu pod spodem. Smartfon działa na Androidzie jedenastym z nakładką MyOS. Nie za bardzo polubiłem się z tą nakładką, co prawda nie miałem problemów z szybkością działania czy jakimiś ścinkami, ale sam wygląd, grafiki, animacje nie do końca do mnie przemawiają. W niektórych miejscach grafiki wyglądają jak w starych Androidach, a gdzieniegdzie są błędy w tłumaczeniach. Za to pozytywne wrażenie robi tutaj procesor.
Snapdragon osiemset siedemdziesiąt od Qualcomm jest doposażony w moim przypadku w osiem giga RAM i sto dwadzieścia osiem giga pamięci dla użytkownika. Jest jeszcze wersja dwanaście giga i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci. Warto podkreślić, że RAM jest wykonany w technologii L P D D R pięć, a pamięć na dane U F S trzy jeden. Dobrze, że producent nie oszczędzał i zastosował tutaj podzespoły z wyższej półki. Smartfon spokojnie wykręca dobre wyniki w benchmarkach, ale też przy codziennym użytkowaniu jest ok. Nawet mocniejsze gierki nie stwarzają mu problemów, a dodatkowo urządzenie nie nagrzewa się zbyt mocno. Przełączanie się pomiędzy aplikacjami jest płynne i wygodne, co do prędkości działania nie ma co się tutaj przyczepiać. Wyspa na tyle skrywa przed nami cztery aparaty. Jest tu obiektyw główny Sony I M X sześćset osiemdziesiąt dwa, który ma sześćdziesiąt cztery megapiksele ze światłem jeden osiem. Dalej jest ultra szerokokątny osiem megapikseli z polem widzenia sto dwadzieścia stopni. No i mamy jeszcze pięć megapikseli kamerkę makro oraz ostatni obiektyw do głębi dwa megapiksele. Na froncie ukryty jest przedni aparat szesnaście megapikseli, ale o nim później. Jakość tych zdjęć w ciągu dnia jest moim zdaniem wystarczająca jak na kamerę ze średniej półki, jednak nie wyróżnia się ona niczym na tle konkurencji. Podczas gdy spada ilość światła, w ujęciach nocnych na zdjęciach pojawiają się szumy, pomaga trochę tryb nocny, który potrafi czasem nawet przekolorować nasze zdjęcia. Aparat szerokokątny jest wyraźnie gorszy, nawet w ciągu dnia widać tutaj szumy i gorsze zdjęcia, szczególnie kiedy jest pochmurno. No i standardowo macie teraz podgląd na te zdjęcia i wideo, które udało mi się uchwycić tym smartfonem.
To jest wideo nagrane tą ukrytą kamerą w Axonie. No moim zdaniem już na samym tym podglądzie widać, że no jest słabo. No ta kamerka do selfie nie należy do najwybitniejszych. Fajnie, że jest ukryta pod ekranem, ale jak widzicie w nocy no to już jest w ogóle tragedia. Axon może nagrywać w cztery K i Full H D zarówno w trzydziestu i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No i z tego, co założyłem w ustawieniach, to standardowo mamy od razu stabilizację, więc powinna ona działać i w cztery K, i w Full H D. Teraz się chwilę przebiegnę. Z tego co widzę, aparat główny w Axonie radzi sobie całkiem nieźle w nocy, ale jest jakiś problem z autofokusem, bo cały czas go gubi. Nie możemy tutaj przełączać się pomiędzy aparatami, jest tylko opcja przybliżenia, ale na aparat szerokokątny nie możemy się przełączyć. Jest za to coś takiego jak multikamera, gdzie możemy wybrać dwie kamery jednocześnie, że na przykład nagrywamy na raz kamerą przednią i tylnią, albo dwoma tylnymi, czyli szerokim kątem i zwykłym. Podczas nagrywania możemy zamieniać kamery, zmieniać ustawienie obrazki, przeciągać tutaj wszystko. Film może wtedy mieć maksymalnie pięć minut.
Telefon posiada pojedynczy głośnik, w teorii są tu jakieś certyfikaty od Dolby, ale na mnie on wrażenia nie zrobił. Głośnik jest po prostu cichy, gra płasko, zdecydowanie brakuje basu. Dodatkowo smartfon jest pozbawiony złącza słuchawkowego. Na szczęście mamy w zestawie słuchawki i przejściówkę z U S B C na jacka trzy i pół milimetra. Muzyka na słuchawkach za to nadrabia jakością, w tej kwestii jest zdecydowanie lepiej. Bateria, którą tutaj mamy, ma pojemność cztery tysiące dwieście miliamperogodzin, co przy rozmiarach tego telefonu oraz przy mocnym procku jest niestety za małą wartością. Smartfon daje ledwo cztery godziny ciągle włączonego ekranu, czyli maksymalnie jeden dzień pracy i to z oszczędzaniem smartfona, aby nie padła nam bateria. Dobrze, że chociaż producent dodaje ładowarkę o mocy sześćdziesiąt pięć watów, która jest w stanie naładować ten telefon do pełna w niecałą godzinkę. No i podsumowując, na papierze dostajemy naprawdę mocne urządzenie. Jest to nowoczesny smartfon z dużym ekranem pozbawionym jakichkolwiek wcięć, ale niestety nie jest tak kolorowo. Wcięcie wygląda atrakcyjnie, ale jednak czasami jest widoczne i niektórym osobom może przeszkadzać. A dodatkowo jakość zdjęć frontowym aparatem wypada bardzo słabo. Z minusów niestety trzeba też wymienić baterię, która nie wystarcza na jeden dzień pracy, ale jak przełkniecie te problemy i zależy Wam na ukrytym aparacie na przodzie, to z plusów można wymienić ogólnie bardzo dobry ekran, mocny, wydajny procesor, tylko teraz wszystko sprowadza się do ceny, a ona została ustalona na około pięćset euro, czyli coś bliżej dwóch tysięcy złotych. A w tej cenie możemy kupić już Realme G T pięć G, Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G, czy nawet taniej Poco F trzy z tym samym procesorem. Moim zdaniem na chwilę obecną ta nowinka technologiczna nie zdobędzie dużej rzeszy fanów i ukryta kamera wymaga jeszcze dopracowania. Jeżeli jednak jesteście zainteresowani tym sprzętem, to jego sprzedaż rusza od dziewiątego września. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Tam też znajdziecie link do mojej recenzji tekstowej, która jest na instalki kropka p l. Zapraszam do jej sprawdzenia i podzielenia się swoją opinią. Następnym w kolejności do testów jest Realme G T pięć G edycja Master. Jego premiera będzie szóstego września i wtedy też wrzucę jego test. Jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam do czekania. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej!